Witajcie. Dzisiaj chcę powiedzieć o zmianach, ale takich zmianach, które nasze dzieci szokują, ponieważ przyzwyczaiły się do pewnego schematu i my nagle z racji wyjątkowej sytuacji, nie uprzedzając, wprowadzamy zmiany, które dla nich są, użyję słowa, szokiem. Oczywiście trzeba dzieci uczyć, że czasami się wszystko zmienia, świat się zmienia, prawda? Czasami też tak pewnie górnolotnie możemy powiedzieć dziecku. Ale jeśli dziecko ma 3, 4 czy 5 lat i jest bardzo wrażliwe, to dla niego zmiana z sekundy na sekundę, czy sytuacji na sytuację, która była całkowicie zawsze inna, może być naprawdę trudna. Przykład. Dziecko obcinamy i ono ogląda bajkę. I tak było za pierwszym, drugim, trzecim, czwartym razem. Nagle coś się zmieniło, nie było czasu, nie uprzedziliśmy go, że nagle nastąpi ta zmiana, że następnym razem już nie będzie tej bajki i dziecko niestety buntuje się i nie chce mieć obcinań włosów, bo ono zawsze miało bajkę. Drugi przykład. Dziecko zawsze siedzi w samochodzie z przodu, ale nagle jedzie babcia czy ciocia i ono nieuprzedzone musi iść do tyłu, no bo przecież babcia musi jechać z przodu. I oczywiście zaczyna się trudna sytuacja. I trzecia sytuacja. Dziecko zawsze je na śniadanie płatki, nagle płatków zabrakło, no więc będzie owsianka. Słuchajcie, i dziecko nie chce jeść tej owsianki. I teraz wiadomo, dzieci mają słuchać, dzieci mają być grzeczne, mają zjeść i podziękować. Ale dla 3, 4, 2 czy 5-latka taka sytuacja może być bardzo trudna, że ono nagle dowiedziało się coś, co on miał już plan ułożony, że dzisiaj będą płatki. Jak mama dzisiaj rano mówiła, że będzie obcinanie włosów, to on już wie od samego rana, że będzie bajka. I to siedzenie nagle, bo ktoś jest ważniejszy od niego. Jasne, może babcia, ciocia i są ważniejsi, bo mają problem z wejściem i muszą siedzieć z przodu, ale wydaje mi się, że jednak dzieci, słuchajcie, szczególnie małe, mają tak niesamowitą wrażliwość, że my po takiej trudnej sytuacji następnym razem, słuchajcie, pewne rzeczy musimy wyprzedzać. A jeśli nawet się nie da wyprzedzić i dziecko rzeczywiście musi zrozumieć, to trzeba mu to jakoś zrekompensować, mieć coś w kieszeni, drobną żurawinkę, drobną marchewkę, czy nawet tego żelka, słuchajcie, cokolwiek. Ale co sprawi, że rzeczywiście dla tego dziecka ten ciężar zmiany będzie łatwiejszy. A wiemy doskonale, że dzieci naprawdę nasze są bardzo kochane. I takie zmiany my nie rozumiemy, bo my się często przyzwyczajamy do zmiany w ostatniej chwili. Ciągle, słuchajcie, są jakieś zmiany. Ale jednak ten mały, wielki człowiek potrzebuje pewnego szacunku właśnie w takim momencie, gdzie my naprawdę musimy zrobić rewolucję. To zróbmy tą rewolucję, ale dajmy mu coś w zamian.
Po naszym doświadczeniu widzimy, że dzieci naprawdę to doceniają, że czasami rzeczywiście one rozumieją, ale no, chcemy im to jakoś wynagrodzić. Dla nas to jest, słuchajcie, nic, a dla nich to jest cały świat. Czy te płatki, czy to miejsce z przodu, czy na przykład ta krótka bajeczka podczas obcinania. Takie moje przemyślenia, słuchajcie. Bardzo Wam dziękuję. No i do następnego. Pozdrawiam serdecznie.